Hej, witam was w kolejnym odcinku Gothic 2 Noc Kruka. To jest, zdaje się, nasz 11. odcinek. Gra się jak standardowo na początku odcinka zacina, więc trzeba dać jej się naładować.
To była jego decyzja.
I co dzisiaj robimy? Jak już wspominałem na końcu tamtego odcinka, wchodzimy do biblioteki najprawdopodobniej. Bo nie pamiętam, żeby było więcej jakichś misji dla tych magów.
Tego jest więcej, wierz mi. Biedakowi można tylko współczuć.
Boom.
Mogę skorzystać z biblioteki?
To żadna tajemnica.
Udało ci się zdobyć ogniste pokrzywy dla brata Neorasa.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Odnalazłeś receptury brata Neorasa. Znalazłeś 4 nowicjuszy, dzięki czemu mogłeś posprzątać komnaty.
To żadna tajemnica. Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Sprawiedliwie rozdzieliłeś jadło między nowicjuszy, tak jak prosił cię o to brat Gorax.
To się nigdy nie zmieni.
Ku radości Goraksa sprzedałeś wino.
To przecież oczywiste.
Tak, wykonałeś dostatecznie dużo zadań.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Czas postudiować nauki Innosa. Porozmawiaj proszę z mistrzem Hyglasem, znajdziesz go w bibliotece.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Okej, dziękuję.
On myśli, że to takie łatwe.
Przyjmij ten oto klucz.
Bardzo ci dziękuję.
Przecież nic nowego.
No i tak jak myślałem, wchodzimy do biblioteki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Oto ona. Wchodzimy.
Nie musisz.
Jestem dobrym nowicjuszem, wykonałem zadania.
Dużo by mnie to kosztowało.
Się tak w ogóle dziwię. Ja tutaj jestem w sumie gotikowo 2 dni chyba, albo jeden. No mniejsza z tym. Już jestem w bibliotece. Niektórzy tutaj są miesiące i jeszcze do tej biblioteki nie weszli. Nie weszli. Dobra, z tym mieliśmy chyba pogadać, tak.
Hej, ty!
Jestem mistrz Hyglas, strażnik ognia i wiedzy. A więc mistrz Parlan wydał ci pozwolenie na dostęp do pism. Zatem proszę, masz wolną rękę.
Tak.
Czytaj, a znajdziesz w pismach oświecenie, którego szukasz.
Jak fajnie. Co studiujesz?
Co studiujesz, mistrzu?
Moje badania koncentrują się na ogniu, żywiole Innosa. To wielki dar, a zarazem potężna broń. Zajmuję się tworzeniem run zawierających moc ognia Innosa.
To bardzo mądre. Nauczysz mnie?
Tylko Innos może zesłać dar magii. I jedynie jego słudzy, magowie ognia, mogą z niego korzystać.
Mhm. To spoko, niedługo zostanę magiem. Dobra, to zaczynamy chyba czytać, co? Oczywiście tutaj chyba będzie napisane o kręgach. Tak, pierwszy krąg i tutaj piszę, jakie runy można się nauczyć. Jakich run. Wiecie, co ma fajny mag? Że on może mieć runy, na przykład leczenie lekkich ran. I... Sorry, że się tak zaciąłem, bo... Nieważne. I potem jak już ma na przykład leczenie ran, to on już w sumie nie potrzebuje eliksirów życia. Można powiedzieć, że Że jakby potrzebuje tylko many. Tak mi się wydaje, nie wiem, bo tak w sumie magiem tak z całej gry chyba nigdy nie przeszedłem. Nawet, a jak na kodach nawet kiedyś przeszedłem, to wiecie, jak to się gra na kodach, nawet się nie używa takich rzeczy. Dobra, muszę skończyć gadać o tych kodach, bo już nie wiem, dlaczego grałem na tych kodach, ta gra no jest trudna, ale bez przesady, nie? Przeszedłem ją bez kodów. Szósty krąg, o kurde, deszcz ognia, o ho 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 ho, ho ho ho. Dopiero na szósty krąg jaka lipa. Śmiertelna fala to jest jeszcze potężniejsze. Niezłe tutaj są rzeczy, cholera. Szósty krąg magii, to jest coś. Czwarty krąg, duża kula ognia, błyskawica, obudzenie go. Kurde, jaki mag jest potężny. Piąty, lodowa fala, duża burza ognia, przyzwanie demona. Jezu, i tak z demonem cały czas chodzić u boku. Przecież nikt z sobą wtedy nie ma szans. Tylko trzeba mieć bardzo dużo many. O, próba ognia. Tak. Tak, i to jest właśnie próba, w której możemy zostać magiem, ale jeszcze jej robić nie będziemy. To znaczy, zrobimy ją najprawdopodobniej, znaczy zaczniemy ją robić w następnym odcinku.
Powiedzieć?
Ale dlaczego jej nie chcę robić w tym odcinku? Po pierwsze, mamy bardzo, bardzo mały level.
Nie musisz mi tego mówić.
Znaczy piąty, no piąty, no. Znaczy, nie mówię, żebyśmy sobie nie dali rady, nie?
Widzi i słyszy się to i owo.
Ale na razie lepiej tego nie róbmy. Będziemy szli w stronę... Co my tutaj mamy za misję? Udamy się do Khorinis. Ja zrobię cięcie, bo Khorinis jest dosyć daleko, a najprawdopodobniej nie napotkamy po drodze żadnych potworów, tylko będzie taka <laughs> prosta droga. Więc zaraz wracam. Do Khorinis się idzie, długa droga była, ale jestem już blisko, więc... <laughs> Nie, nie umiem rymować. Już nigdy nie będę próbował. Okej, dochodzimy do Khorinis. Strażnicy chyba żyją, znaczy ten jeden tutaj, Mika, nie żyje po ostatnim spotkaniu z orkami. No patrzcie, wyszedłem jako zwykły obywatel, a wróciłem jako nowicjusz. Dagon, czy ty jesteś ze mnie dumny? Daron, sorry.
Hej!
Przecież okropne.
Zaniosłem posążek do klasztoru. Masz problem z głowy.
Nareszcie jakieś dobre wieści. Niech cię Innos chroni. Przyjmij to jako wyraz mojej wdzięczności, synu.
Nie potrafi niczego zatrzymać od siebie.
Jeden mówi bracie, drugi mówi synu, trzeci powie, kurde, nie wiem, wnuku.
Naprawdę, sama widziałam. Mój mąż uważa inaczej.
Jak ja kocham te rozmowy NPC-ów. Sama widziałam, naprawdę? Mój mąż uważa inaczej. <laughs> Czyli co, jej mąż uważa, że ona nie widziała? Dobre, dobre. Watrasz, masz coś mi do powiedzenia ciekawego?
Hej!
Nie. O, już wiem, co zrobimy. My mamy tutaj kilka rzeczy do zrobienia w Khorinis. Znaczy jeszcze jest kilka misji, których nie zrobiliśmy, nie zaczęliśmy, może nawet robić. Więc przydałoby się je zrobić. Misję będę robił z wami, ale jak już mówiłem, expić będę poza kamerami.
Ktoś musi pracować.
Witaj, przybyszu. Nazywam się Baltram. Przyszedłeś uzupełnić zapasy jedzenia?
Słuchaj, nie bądź taki miły.
Niestety muszę cię rozczarować. W tej chwili nie mam zbyt wielu zapasów.
Ty handlujesz z piratami.
Ale wkrótce dostanę nową dostawę.
Słyszałam co innego.
Handlujesz z piratami, wiem o tym.
Handlujesz z piratami?
Co? Kto tak mówi?
A będzie jeszcze
No pirat.
Jeden z nich chyba czeka na ciebie w swojej zatoczce.
A co miałem zrobić? Czasy są ciężkie, jakoś trzeba zarobić na chleb.
A będzie jeszcze gorzej.
A pomyślałeś o konsekwencjach?
Powiem ci wszystko, co wiem, a ty mnie nie zakapujesz. Umowa stoi?
To zależy, co wiesz.
Mój mąż uważa tego nie widziała.
Co wiesz o piratach?
Zamieszkują ukrytą część wyspy. O ile mi wiadomo, można tam dotrzeć jedynie statkiem.
A będzie jeszcze gorzej.
Mieszkańcy Khorinis obawiają się piratów i słusznie. To banda śmierdzących rzezimieszków.
Niczego nie interesujące.
Choć moim zdaniem i tak piraci są lepsi od bandytów.
No bo są.
Czym z nimi handlujesz?
Pracuje niemal sama widziała.
Z reguły dostarczam im żywność. W zamian otrzymuję najlepszy rum, jaki trafia do Khorinis.
A będzie jeszcze gorzej.
Okej.
Mogę ci pomóc w interesach.
Niezły pomysł. Ja nie mogę na razie opuszczać Khorinis. Weź tę paczkę i powiedz Skipowi, żeby tym razem nie żałował rumu. Oczekuję co najmniej 3 butli.
Nie będę się sama tego nie widziała.
Okej.
Tylko tyle.
Dzięki, gościu. Do Skipa popłyniemy najprawdopodobniej jeszcze w tym odcinku.
Naprawdę, sama widziałam.
Aha. I co jeszcze możemy zrobić? Możemy iść do Konstantina, na pewno się ucieszy, że jesteśmy nowicjuszem. Szczerze powinien się ucieszyć. Znaczy, Jak będziemy magiem, to już się chyba raczej ucieszy. Nie wiem. Wiem, że ten kowal, bo u niego zawsze byłem czeladnikiem, on się zawsze cieszył, jak się wstąpywał do straży.
Hej!
Konstantino.
Widzę, że wstąpiłeś na służbę do Innosa. Domyślam się, że od tej pory nie będziesz mógł poświęcać zbyt dużo czasu na dostarczanie ziół staremu człowiekowi. Mimo to czuję się zaszczycony, że mogłem cię wspierać.
O, widzicie? Cieszy się.
Jeżeli pomimo nowych obowiązków znajdziesz czas na zajmowanie się alchemią, to pamiętaj, że jesteś tu zawsze mile widziany.
Nie no, spoko, będę do ciebie wpadał co jakiś czas.
Chciałeś grzybów. Mam tu kilka mułowych grzybów.
A, te są najlepsze. Dobra robota. Oto twoje złoto.
A tu kilka innych.
Te nie są tak dobre jak mułowe grzyby, ale i tak je wezmę.
Standardowa gadka. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jakich receptur?
Znam kilka.
Jeszcze? Nic nowego. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Masz coś ciekawego. Czy masz coś ciekawego? Pełnia życia, ważenie silnych miejsc, wymagane znajomość eliksiru leczenia. O kurde. O kurde. Boska moc gwiazd. Co to jest? Kość goblina. Skrzydła. W sumie nic ciekawego nie ma. To co zrobimy teraz? Teraz albo możemy płynąć do Skipa, albo tutaj się odbywają, z tego co pamiętam, walki. O, jeszcze ta misja z tym gościem, co wali młotkiem. <laughs> Alvin, hej.
Chłopie, ten świr z młotkiem mnie dobija.
O kim ty mówisz?
Nie słyszysz tego walenia? A jak myślisz, kto w porcie przez cały dzień tłucze młotkiem? O tym wariacie Felanie. Codziennie zabiera ze sobą młotek do szopy.
Okej.
Mogę się zająć Felanem.
Chcesz mi pomóc? A jaki masz w tym interes?
Ty mi to powiedz.
A, o to chodzi. Dobra, jeśli przestanie walić tym młotkiem, to zapłacę ci ale muszę ci coś powiedzieć. Nie zdołasz go przekonać. To świr. Dotrze do niego tylko wtedy, jak mu zdrowo przyłożysz.
No to możemy mu zdrowo przyłożyć.
Jeśli go pobiję, będę miał kłopoty ze strażą.
Tutaj w porcie nikt nie zwraca specjalnej uwagi na walki. Ale jeśli kogoś tu okradniesz albo zaczniesz coś kombinować z owcami, to wpadniesz w kłopot.
Tak. Bo on jest właścicielem tutaj owiec. <laughs> To mnie straszy. Dobra, tą misję powinniśmy zrobić gdzieś na początku bardziej gry. Znaczy teraz też jest niby początek gry, ale jak jeszcze nie byliśmy nowicjuszem, jak jeszcze byliśmy w Khorinis jako tacy nowi. Felan, przestań walić młotkiem, ty idiot.
Hej, ty! Możesz na moment przestać przybijać?
Nie, muszę, muszę to skończyć.
Przestań przybijać albo połamię ci wszystkie kości.
Zapomnij o tym, chyba że twoja głowa również potrzebuje niewielkiej naprawy moim młotkiem.
No come on, no. Pokaż mi. No żeż ty kur...
Pożałujesz tego.
No co, no? Taki cwany?
Pokaż mu!
A? Taki cwany? Zobacz, jaką mam długą laskę. Trafiam cię nawet z odległości 3 metrów.
Pokaż mu!
Ha, i co? Trzeba było przestać przybijać. Zabiorę mu młotek. Ma dwa młotki, zabiorę mu i teraz nie będziesz mógł przybijać. Głupi noob. Znaczy, poczekamy aż wstanie, bo my jeszcze musimy z nim pogadać. Ła, walnął mnie. Trochę życia mi zeszło. No wstawaj, gościu.
Nie próbuj tego ponownie.
No, jak masz młotek, przecież je zabrałem.
No dobrze, pokonałeś mnie. Brawo, bohater.
Przestaniesz walić tym młotkiem, czy mam ci jeszcze raz spuścić lanie?
Nie, proszę, nie bij mnie, ale jeśli cokolwiek się zawali, to
Nic się nie zawali. To by było w ogóle śmieszne. Wracamy na przykład w trzecim akcie tutaj <laughs> i dom cały zawalony. <laughs> To by było coś.
Felan już nie będzie walił młotkiem.
Słyszysz? Koniec z tym hałasem! W końcu. Myślałem, że ten koleś nigdy nie zrezygnuje. Zrobiłeś mi wielką przysługę. Wiesz co? Dam ci 30 sztuk złota.
Jaki hojny, miał mi dać 25, a dał mi 30. Co za hojność. Nie no. Masakra po prostu. Tam dalej są nielegalne walki. Możemy na nie iść. O ile stoi tam ekipa, bo jak nie stoi tam ekipa... Stoi ekipa. Możemy trochę powalczyć. Czemu nie?
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Tutaj można na tym nieźle zarobić. Naprawdę nieźle zarobić.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Co tu robisz?
Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
<laughs> To mój dom. A jeśli pytasz, co robię przez cały dzień, to ci powiem.
Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki,
Organizuję walki.
Ty organizujesz walki?
niech wstępują w szeregi straży.
Codziennie, od południa do wieczora. Dokładnie tutaj. Za magazynem w dzielnicy portowej. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Fuck yeah. Jakie są zasady?
Jakie są zasady walk?
Całkiem proste. Można używać każdej normalnej broni. Żadnych łuków ani kusz. I żadnej magii. Walczymy, dopóki jeden nie padnie. Kiedy jeden z walczących pada na ziemię, walka się kończy. Zrozumiałeś?
Tak.
Kto wyjdzie <laughs> z narożnika, ten odpada. Więc jeśli się wycofa, stawka wynosi 50
Dobra. Dobra, 50 sztuk złota.
Jasne.
Pozwolicie, że przewinę. Patrzymy.
Chcę
Masz 5.
Oczywiście, że mam.
Proszę.
Mamy no... Zakłady. Jesteś gotowy?
Jestem, tylko nie pamiętam, czy ty byłeś dobry, czy słaby.
No chodź.
No to zobaczymy, na co cię stać.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Ma lagę, co prawda.
Od chwili obecnej wszyscy mieszkańcy.
Daj z siebie wszystko! Daj z siebie wszystko!
Dobrze, tak trzymaj.
<gasps> Wow!
No, dalej.
Pokaż mu! Uderz go!
Załatw go! Załatw go!
Uderz go!
Muszę się skupić, sorry, nie mogę gadać.
Załatw go!
Znaczy mogę gadać, ale wolałbym się skupić na walce.
Załatw go! Załatw go! Załatw go!
Pokaż mu!
Przed tym gościem można się łatwo bronić, ale jak się popełni jakiś błąd, to można nieźle dostać.
Pokaż mu!
Yeah! Haha. 100 sztuk złota należy do mnie. Hehehe. Dobra, wiecie co? Bo co tak można walczyć z nim w kółko? Znaczy w kółko. On nam potem, nawet może teraz nam da misję, żeby odzyskać jego miecz.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Poczekamy, aż wstanie i zobaczymy.
Od chwili obecnej lord André przejmuje
Zamknij się tam, na górze.
O, mój łeb.
wyłączne dowództwo nad naszą strażą. Wszyscy mieszkańcy, którzy
Hej, ty.
O, stary, masz niezły cios.
posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
Jak widzę, już wziąłeś swoje złoto. Mogłeś zaczekać, aż ci je dam. Dotrzymuję słowa.
Tak, tak.
I jeszcze jedno. Nikt nie rozmawia o tym, co się straż pakuje za kratki.
Okej, okej. Chcę z tobą walczyć.
Chcę z tobą walczyć.
Nie, nie. Zanim znowu zmierzę się z tobą, potrzebna mi lepsza broń. Kilka dni temu musiałem sprzedać swój miecz. Z tym maleństwem jestem niepokonany. Jeśli je odzyskasz, znowu się z tobą
Okej, ten miecz Majora. Z tego co pamiętam. Nawet nie muszę się tego gościa pytać, bo wiem. My w ogóle mamy mapę, co nie? Pokażę wam, jak wygląda mapa, chociaż pewnie wszyscy o tym wiedzą. O, proszę. Okej, idziemy. Idziemy do Skipa, potem odzyskamy jego miecz, może nie w tym odcinku już, ale odzyskamy. No i oczywiście będę musiał też poekspić poza kamerami. Może jeszcze nie po tym odcinku, bo mam plan, co można jeszcze zrobić na następny odcinek. Tak żeby poekspić, ale też żeby nie było zbyt nudno, że tak tylko chodzimy i jakoś, wiecie. Płyniemy do Skipa.
Do naszego, nie wiem, czy można powiedzieć kolegi. No, do znajomego naszego. Lekkie lagi są, ale co z tego. W ogóle Skip jest potężny, mówię wam. Z nim potem jest taka fajna misja, że trzeba iść tam walczyć. On jest jakby, no taki spoiler. On jest jakby w mojej drużynie i my idziemy razem walczyć. Coś takiego. I on jest naprawdę silny, silny. Gra się zacina, nie wiem czemu, ale dobra.
Mam dla ciebie przesyłkę od Baltrama.
Co u licha? To on teraz wysyła chłopców na posyłki? Ma pełne gacie strachu, co? Ale czego można spodziewać się po takim kiepskim kupczyku jak on?
Mówi, że chce za to 3 butelki rumu.
<laughs> A to dobre! Najpierw każe mi tu czekać, bogowie wiedzą ile, a potem nie ma odwagi targować się ze mną osobiście. Daj mu dwie butelki, powinno wystarczyć.
Tak więc dostaliśmy dwie butelki dla naszego kupca. Ała, ale słońce razi. Hopa, jeszcze pójdziemy mu to oddać, te dwie butelki. Ja ogólnie tą misję robię, ponieważ można sobie expa trochę zdobyć, wiecie. Teraz dostarczyliśmy mu paczkę, to dostaliśmy 100 doświadczenia. Więc wiecie, można zawsze poekspić. To jest ten plus, bo w tej grze naprawdę trzeba mieć duży, duży level. Więc wiecie. W ogóle musiałbym coś sprawdzić, ale to zaraz. Pierw wypłyniemy stąd. W ogóle, kurde, ciekawie. Ciekawie jest, jak się jest czeladnikiem Konstantina. Musi dla niego zdobywać grzyby. Tak, ciekawe. Okej. Kamienne tabliczki. Magii życia. Z tych kamiennych tabliczek można się uczyć, ale to dopiero potem. Mniej więcej, znaczy można nawet się już uczyć w tym rozdziale, można? Tak. Tak. Jeszcze w pierwszym rozdziale się można już się ich uczyć. Ale my dopiero będziemy się jakby uczyć w trzecim, bo dopiero w trzecim akcie pójdziemy na tą dodatkową wyspę, która jest właśnie w Nocy Kruka. Od razu jak wrócimy z Górniczej Doliny, taki mały spoiler, chociaż pewnie już każdy o tym wie.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos
Czyli jakby wrócimy z rozdziału drugiego, to od razu pójdziemy do tej wyspy. Okej. Czyli mamy paczkę dla ciebie, Baltram.
Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle.
Drogo, bardzo drogo. Za kogo się ten Skip uważa? No nic, dawaj. Nie mogę dać ci zbyt wiele w zamian. To wszystko.
10 sztuk złota. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
O, jakiś medal. O kurde, fajna rzecz, aż 40 do życia. Ale na razie nie. Na razie nie bierzemy. Jeszcze Jora ma miecz tego tam gościa za magazynami, więc można...
Pokaż mi, co tam.
Kurde, nie gadajcie. Kurde, pierw trzeba pogadać z tamtym i się go spytać. O no. No nieważne. W takim razie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to wiecie, co możecie zrobić. Dziękuję jeszcze raz i nara.